Prezentuję Państwu Nissana Qashqai'a, auto z dwa tysiące osiemnastego roku. Silnik benzynowy jeden trzy turbo o mocy stu czterdziestu koni, osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów przebiegu. Auto bezwypadkowe, nielakierowane powtórnie. Sprowadzone oczywiście z Niemiec. E, kupione w salonie Renault, gdzie poprzedni właściciel zostawił je w rozliczeniu za nowy pojazd. Obecnie samochód zarejestrowany, gotowy do jazdy w kraju. Przegląd techniczny zaliczony bez uwag. Jak widzicie, auto jest wyposażone w hak. Poza tym kamera, kamerę cofania trzysta sześćdziesiąt, czujniki parkowania przód i tył, nawigacja, Bluetooth, wielofunkcyjna kierownica, podgrzewane fotele, e, przyciemniana tylna szyba, światła do jazdy dziennej L E D, czytanie znaków, line assist. Środek bardzo ładny, jak na niewielki przebieg przystało. Bezkluczykowy dostęp jest jeszcze. Super się to wszystko komponuje. Tak więc jeżeli szukacie takiego samochodu, to zapraszam do kontaktu.